Adidas Solarboost. Adidas Solarboost jest następcą modelu Energy, który był bardzo popularnym, bardzo dobrze przyjętym przez rynek modelem, natomiast został w porównaniu do niego kompletnie przebudowany. Przede wszystkim bardzo charakterystyczna rzecz, która pojawiła się w tym bucie, to taka szyna dookoła Propulsion Rail, która otacza podeszwę po stronie zewnętrznej, która sprawia to, że ten but jest bardziej stabilny i stopa, jeżeli wpada do tego buta, nie ma możliwości uciekania na boki. Pod nią mamy, znajdziemy boosta, czyli to, co, z czego Adidas jest najbardziej znany, najbardziej sławny, bardzo miękkie, bardzo sprężyste, bardzo takie dobrze oddające energię tworzywo, które znajduje się w tym momencie już bezpośrednio, bezpośrednio pod stopą. Jeżeli chodzi o cholewkę, mamy tutaj cholewkę techwitową, bardzo elastyczną, dobrze dopasowującą się do stopy, nawet jeżeli ktoś ma stopę szerszą, węższą, to ona się bardzo dobrze dopasuje. W śródstopiu starą plastikową klatkę zastąpiono takim materiałem tkanym, nieplastikowym, który tą stopę lepiej opina, jest bardziej przyjemny dla stopy. Z tyłu został zachowany zapiętek feet counter, który jest bardzo miękki, bardzo elastyczny, bardzo przyjemny dla ścięgna Achillesa. Jeżeli chodzi o bieżnik, mamy bieżnik Continentala w technologii Stretch Web. But męski waży trzysta pięć gramów, damski dwieście pięćdziesiąt cztery i ma drop dziesięć milimetrów, a to był Adidas Solarboost.